Siema widzowie, fajny film widziałem ostatnio. A dzisiaj o filmie, który dostał piętnastominutowe standing ovation na festiwalu w Wenecji, podobno najdłuższe w tym roku. Wydano na ten film sto dwadzieścia milionów dolarów. Oczywiście chodzi o film Frankenstein w reżyserii meksykańskiego reżysera Guillermo del Toro. I na początku muszę wam powiedzieć, że ja nie jestem fanem takich klasycznych potworów z kina yy, grozy, czyli mumie, potwory z bagien, Drakule, no i właśnie Frankensteiny. Nie jara mnie to, nie dotyka, nie przeraża mnie to. Więc tym bardziej podchodziłem z rezerwą do tego filmu. No ale na przestrzeni lat powstawały ciekawe ekranizacje Frankensteina, albo przynajmniej filmy inspirowane powieścią Mary Shelley z tysiąc osiemset osiemnastego roku. Bo na przykład świetna jest propozycja z siedemdziesiątego czwartego roku Młody Frankenstein w reżyserii Mela Brooksa, czyli trochę taka parodia, ale z szacunkiem do oryginału, z fenomenalnym Gene'em Wilderem. No i potem też był ciekawy, inspirowany bardziej Frankensteinem Reanimator, czyli body horror. No ale wróćmy do tego Frankensteina, który właśnie powstał niedawno. Za tą powieść Guillermo del Toro chciał się wziąć i ją ekranizo-, ekran-, zekranizować już od wielu, wielu lat. Właściwie od początku swojej kariery. I w końcu mu się to udało, jego marzenie zostało spełnione. On podszedł do tego bardzo pieczołowicie, tak właśnie jak, jak to on zazwyczaj robi, czyli jest ogromnym detalistą. Wszystkie scenografie były budowane, właściwie mało używane były efekty komputerowe, tylko tam, gdzie trzeba było to zrobić. Make-up, charakteryzacja, nakładanie charakteryzacji na Jacoba Elordiego, czyli aktora, który grał potwora Frankensteina, trwało podobno dziesięć godzin. No ale to też nic, nic dziwnego, bo w takich przypadkach, no tak długo to trwa. I on w ogóle zgromadził znakomitą obsadę. Mam Oscara Isaaca, którego znacie pewnie z Dune, powinniście znać z Inside Llewyn Davis, filmu Braci Coen, tam zagrał rewelacyjną rolę. No on się tu wcielił w Wiktora Frankensteina, owładniętego obsesją e, wariata, który chce po prostu wygrać ze śmiercią. No i mamy Jacoba Elordiego, który wcielił się w potwora Frankensteina. Mm, I dobrze to zrobił, on jest wysoki, taki właśnie trochę gotycko przerażający, ale też i wzruszający. Tutaj w ogóle wam powiem ciekawostkę, że miał się w tą rolę wcielić Andrew Garfield, no tak, ten od Spidermana, nie wiem to co to miało być, Disney Channel chyba, i chyba bym się bał, że tam zaraz sto jeden Dalmatyńczyków zacznie wokół niego biegać. Tak się nie stało, na szczęście Jacob Elordi dał radę. Mamy też Christopha Waltza, klasa sama w sobie, no i mamy Mię Goth, która dzisiaj jest taką naprawdę niepokojącą królową horroru. I ja bardzo wam ten film polecam, bo on się udał na każdym szczeblu. Myślę, że to bardziej niż horror, to jest film o człowieczeństwie, o ojcostwie i o obsesji, bo taką samą obsesję ma właśnie doktor Wiktor Frankenstein, żeby pokonać śmierć, jaką miał Guillermo del Toro, żeby w końcu zekranizować tego Frankensteina. No i udało mu się to w jak najlepszym stopniu. Szkoda tylko, że tego filmu nie mogliśmy zobaczyć w kinach, bo to jest właśnie takie dzieło, które w kinie wyglądałoby idealnie. Netflix pozbawił nas tego, głównie dlatego, że niestety oni dbają bardziej o statystyki, o pewne strategie marketingowe, no i niestety to widz na tym najbardziej traci. I mimo że serce pęka, pęknięte wciąż bije dla tego filmu i dla Guillermo del Toro, no i powiedzmy, że dla Netflixa też. Do następnego polecenia. Trzymajcie się.